Wyrokiem z piętnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie o sygnaturze akt C dwieście osiemdziesiąt siedem na dwadzieścia dwa Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej rozstrzygnął bardzo istotną kwestię z punktu widzenia kredytobiorców znajdujących się w procesie sądowym. Trybunał przyjął na podstawie pytania prejudycjalnego zgłoszonego przez jeden z polskich sądów, że znane polskiemu postępowaniu cywilnemu postępowanie zabezpieczające jest skutecznym środkiem dla uzyskania ochrony przez kredytobiorcę, który znajduje się aktualnie w toku procesu. Trybunał przyjął, że uzyskanie przez kredytobiorcę zabezpieczenia w postaci wstrzymania płatności wszystkich rat kapitałowo-odsetkowych jest praktycznie jedynym dostępnym dla kredytobiorcy środkiem ochrony przed negatywnymi konsekwencjami wynikającymi z dalszego wykonywania umowy. Zgodnie z uzasadnieniem, które zostało opublikowane przez Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, zabezpieczenie umożliwia powstrzymanie się od negatywnego skutku rozumianego jako dokonywanie dalszych wpłat. Dlaczego jest to istotne? Z punktu widzenia kredytobiorcy, który spłacił już w całości kapitał udostępniony mu przez bank, każda kolejna rata powiększa świadczenie nienależne, które musiałoby zostać spłacone przez bank w wyniku rozliczenia kredytu po zakończonym procesie frankowym. Dodatkowo Trybunał przyjął, iż interes prawny kredytobiorcy przejawia się w tym, iż ewentualne roszczenie o zwrot tych nadpłat może wiązać się z kolejnym procesem sądowym. To mnożyłoby dalsze koszty i utrudniało w praktyce realizację celu wyznaczonego przez dyrektywę, jakim jest usunięcie z obrotu umowy zawierającej niedozwolone postanowienia, a w konsekwencji umowy nieważnej. Wydawać by się mogło, że dla kredytobiorcy jest to z każdej strony korzystna alternatywa i korzystne rozstrzygnięcie, jednakże należy mieć na uwadze, iż w niektórych przypadkach wstrzymanie płatności dalszych rat może być dla kredytobiorcy niekorzystne. Gdy mamy do czynienia z przypadkiem, że jeszcze nie cały kapitał został przez kredytobiorcy spłacony, uzyskanie takiego zabezpieczenia, a w wyniku złożenia ewentualnego wniosku o wstrzymanie płatności rat, warto jednak skonsultować z prawnikiem prowadzącym sprawę.